Yeah. Cold nights, broken lights, Brooklyn in my veins. Concrete jungle, heavy pressure, nothing ever changed. Blocks full of sirens, hunger in their eyes. Dreams get swallowed by the shadows and the lies. I was raised where the pain don't sleep, where the wolves hunt quiet and the secrets run deep. Every step's a gamble, every breath got weight. You either move strong or you vanish from the gate. Dark skies over corners where we trade our sins.
Piwo schować.
Jest moc, kurwa.
Tu jeżdżę na polowej czwórce zawsze, wiesz?
No.
Bo jedynka tu jest za szybki bieg. Zaraz coś...
Oj.
Nie! Zaraz coś się porozwala, wiesz, w ciągniku. Najważniejsze to te pniaki trzeba...
Uważaj.
Uważaj. Najważniejsze to te pniaki, wiesz, trzeba na te pniaki uważać.
No.
Zawsze w środek ja biorę, nie? A z ciężarem to wiesz, że możesz ciągnik wywrócić, nie? No wylecisz.
<laughs> Nie wiem.
Jak zawsze co przyczepę ustawiam, wiesz, na twardym miejscu.
Ale tu korzeń jest.
No i tak jak już dlatego bym wjechał, nie? Z ciężarem ciągnik jest wywalony.
Od tego trzeba będzie przyciąć.
Ja, zaraz go przytniemy. Zaraz go przytniemy. Ja ci pokażę, jak to się wszystko robi. Mogłem bliżej podjechać, ale ciul to.
Ona odpali bez tego ssania?
Teraz chyba trzeba dać. I co układasz? Na pół go przetnij.
Na pół?
No.
Czekaj, muszę się dostać do tego bydlaka.
Na pół go, no przetnij. Albo czekaj. Weź go tu chlaśnij. Tu go chlaśnij.
Już idę.
Tu i tu.
Nie mam jak tu wejść.
Daj, bo zaraz piłę zakleszczysz.
No, właśnie nie wiadomo czemu tak mi ten. Kurwa. Ta prowadnica chodzi. Ale ta prowadnica jakoś dziwnie ten.
Nie, dobra. No dobra jest.
I przecięty. Tego nie będziemy ciąć, tego tak wrzucimy potem na paleciak. I bierzemy i ładujemy.
Fik. A co? Działa z lasu się wywozi, a nie kur...
Fajne, bo one suche. A jak tu robiłem na zrębie, to te drzewo było mokre i to wszystko musiałem nosić i składać.
To co to kur... Razem to jest, czy co to kur...
No i dawaj tego długiego tu. O, tego daj tu. Chodź. Dawaj go tu. Tego też. A to weź piłę tego kikuta tam obetnij.
Dobra.
Potem na przyczepie blokuję. Tego też tu obetnij. No włącz go, stryczek. Tego też tu obetnij. O.
Skrócę kawałek!
Tak, tak, tak. Tego jeszcze z dwa jedziemy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No i tak wyjdą nam z dwa kursy jeszcze. Dobra. Chodź go. Dobra, starczy. I tak naraz nie zabierzemy i tak.
Dobra, to ja tu popatrzę, co trzeba dociąć i...
Tak. Takie te końcówki, tylko nie po piachu, nie?
No.
Takie końcówki, te długie to możesz, wiesz, opędzlować.
Dobra. Luz. I...
Dobra, teraz wyjeżdżamy pod przyczepę.
Dobra, ten będzie za długi.
O Jezu.
Yeah. Cold nights, broken lights, Brooklyn in my veins. Concrete jungle, heavy pressure, nothing ever changed. Blocks full of sirens, hunger in their eyes. Dreams get swallowed by the shadows and the lies. I was raised where the pain don't sleep, where the wolves hunt quiet and the secrets run deep. Every step's a gamble, every breath got weight. You either move strong or you vanish from the gate. Dark skies over corners where we trade our sins. Money talk loud, but the silence always wins. Friends turn ghosts when the fire gets hot. Trust is a weapon that most people forgot. I see hope in the ashes, blood in the rain.
I teraz Słynny Makulacha wchodzi po drabinie cygańskiej i kominiarskiej i rozkłada drzewo. Nie jest tak lekko, jak się komuś zdaje. A się rozkłada po to, żeby więcej weszło. Żeby nie jeździć z pierzem. O.
Tutaj wystaje.
On nie spadnie. Nie ma takiej opcji. O Jezu. I najgorsze samemu, każdy kawałek trzeba brać w rękę. Dwa razy to samo. Nie ma innej opcji.
Tylko żebym się nie... Nie wiem, jak on tu wchodzi.
No po drabinie. Tak jak kominiarz. Jak sąsiada nie ma w domu, to wtedy kominiarz atakuje.
<laughs> Wjazd na chatę.
A jak?
Słynny ufolud, kurwa. To nie są kurwa ćwiczenia.
Ua!
Tylko sobie robię
I tak sobie musisz, jak układasz drzewo, to tam gdzie masz takie luki, wiesz, nie? Żebyś takich, wiesz, za dużo szczelin nie było. Umieścił z przodu, gdzie drabina.
w tą szczelinę.
Ta. No. Trzeba ci pomogę. Uważaj na rękę. O, i elegancko, nie? Tego jeszcze tu. Gdzie tego tu, ten tu się, czekaj, ten tu się zmieści. O, widzisz? O, tak może być.
No. Git.
Jedziemy po następne. To jedzie. Siadaj.
Krzesełko słynne ufoludka.
Siadaj. Siadaj, ufoludek.
Jedziemy.
Jedziemy.
Nie ma lipy, panowie. I panie.
No to ominiemy. Tak.
Może pod tamtą pierwszą kubkę se podjedziemy.
Nie, jedziemy po kolei. Ja zawsze jeżdżę po kolei. Prawidłowo powinienem jechać od końca, wiesz, w stronę wyjazdu, nie?
No.
Ale mówię, dzisiaj tak o, sucho jest, to co tak jadę. Takie to jest właśnie, to są takie uroki. Pamiętam za dzieciaka, jak byłem gówniarzem, takim bajtlem, nie?
No.
To ludzie jak robili drzewo, to musieli wypalać wszystkie gałęzie. Dojrze drzewo zrobili i pamiętam, mieli takie stare 10-litrowe wiaderka, brali z jednego ogniska żar, o, auto jakieś tam jechało, chyba na ryby ludzie jechali. Brali żar i do następnej kupy z gałęziami i było wszystko musiało być wypalone na zrębach. Tak kiedyś było, ale na zrębach, nie na trzebieży.
Pyk, pyk, pyk. Pomóc ci? Dawaj.
Aj, go tutaj.
Tu. Dawaj. A takie to bierz drobne. No.
Tego to tam. Pół biedy.
Ja jak sam ładuję przyczepę, to mi wychodzi 4 godziny tak na spokojnie, nie? Z układaniem, nie?
No.
A się nie śpieszę. 4 godziny tak sobie, że ułożyć przyczepę drzewa. Ja już miałem to w sierpniu miałem podpisane. W sierpniu to już miałem mieć wszystko pozwożone. A wiesz, wyszło jak wyszło, Bracholowi musiałem pomóc. I czasu zabrakło. Ostatnio w niedzielę woziłem, do nocy tutaj siedziałem. No.
O.
No cały klim w niedzielę zwiozłem. Czekaj pomału.
Gałęziata to chyba obetnę.
Weź, o, popcinaj. Wtedy lepiej na przyczepie się układa. Tutaj też. Dobra, dobra, starczy.
O!
Żeby nie zaś nie poleciało.
Chyba.
Mówiłem, że tu będą 2-3 kursy jeszcze.
To jedziemy.
Ostatnio tam się 2 dni temu zakopałem, to kolega mnie 80 wyciągał.
O.
No, jak deszcz padł, trochę deszczu, już koła mielą i już ani do przodu, ani do tyłu. O, widzisz? O są uroki lasu. Wyszedł.
Uwaga, uczekaj, wezmę ten.
No weź go. Weź go, bo tylko zawadza nam.
Dobra.
Weź go, odstaw. To nawet się ułożyło. No, weź tak trochę rozgarnij, nawet się ułożyło, widzę w miarę. Mogłem tam bardziej zajechać z tyłu. W te luki trzeba poukładać. Weź na górę śmiało. Drzewo suche tu nie zlecisz. A jak nie masz ubezpieczenia, zlecisz, to będziemy cię słomką karmić. Weź to porozkładaj, ja te, co zleciały, przywiozę.
Dobra.
No jedziemy po tę resztę, co zleciało, załadować.
Chodź.
Widzę pojęcie ma UFO. O układaniu drzewa, no. Mama. Weźmiemy te.
Ajajaj.
Zleciały.
Ale kurwa poleci.
Trzeba te, co zleciały, załadować. Tak to właśnie jest.
Nie bój się.
Tu, nie?
Wiem, wiem.
Góry. Dobra.
Z paleciaka sobie, bo masz wtedy lżej. Kurde. Bo masz wtedy lżej z paleciaka, wiesz?
No, ale muszę tutaj się teraz jakby...
Tylko tak te krótkie dawaj naprzód, żeby on trochę rozłożyć. Żeby wszystko z tamtej strony zmieścić. No, czekaj, ci wejdę. Tak mniej więcej równo.
Uwaga.
Czekaj, tą drabinę muszę wziąć, bo tylko zawadza. Mogłem zostać w życiu kominiarzem. Po lasach latać jak idiota skończony.
Tutaj damy troszeczkę dalej.
Tak, żeby powysuwać, no. Tak, o, w te szczeliny. Widzisz, jak się ładnie układa?
Lepiej być nie mogło.
Zakonnice najlepsze takie długie są, ale nie zawsze, wiesz, trafisz, nie?
Kurde, nie wiem, gdzie go ci rzucić.
No tutaj gdzieś, nie?
Tylko żeby nie spadł.
Daj, ja go sobie wezmę. O Boże, czekaj, zleci. Zleci, szybę wybije po drodze. Czekaj. Dobra, niech tak jest.
Takie te kruciaki to rzucam w te dziury.
No bo... Tak, tak. I na tył, no. I tak się rozkłada przyczepę. Ty chyba 5 lat w japońskich szkołach, foludek studiowałeś, że tak ci układanie. <laughs> 5 lat w japońskich szkołach studii skończone. Wiesz, przez co muszę zwozić drzewo ze zrębu?
Nie.
Bo jak byłem mały, nie, całe życie nauczycielka mnie w szkole twardą książką po głowie biła. I przez to taki jestem. <laughs> Ty idzie, ci idzie nawet, no. Ja lubię w lesie robić, bo lubię ten zapach drzewa, wiesz?
<laughs> Zajebiście.
No. Ja lubię. Od świtu do nocy, bo mógł siedzieć w lesie i sobie robić. Jakbym wiedział, to bym poszedł, tylko już za stary jestem, bo 45 lat, bym był młodszy, bym wiedział, że mam takie zamiłowanie, to bym poszedł do lasu na pilarza. I słuchaj, ufoludek, nie?
No.
Śmiali się z tej piły Maculacha, bo nie powiem, że nie. Śmiali się, śmiali, że chińskie gówno, chińskie gówno, nie?
I co?
Ale weź tego wałka tam do tego. Ale widzisz, jak ktoś się nie zna, nie ma...
Uwaga.
Czekaj, nie ma pojęcia. No zobacz, ufoludek, nie? Co tu pisze? Made in China czy Made in Sweden?
Made in Sweden.
Oryginalna szwedzka piła. No i ta słynna Maculacha piła 5,6 hektara cały zrąb zrobiła. Piła Maculacha. A jakby była chińska, by nie dała rady.
Patrzcie, jak to pali państwo. Ja wam zaprezentuję. Cyk. Na pstryczka. Działa?
No działa. Chodzi na obrotach, wszystko.
Elegancko.
No i tak powinno być.
A nie jakaś popierdółka.
No. Tylko że też ta piła nie nadaje się do grubego drzewa cięcia, tak żeśmy te przecinali, nie? Tylko to takie do 20 cm średnicy, nie? Bo do grubasów to mam Stila 267 już tą piłę profesjonalną, nie? Wiesz, tą mocną piłę, nie?
No.
No.
Aha, no i chciałem powiedzieć, że ostatnio jak byłem ciąć drzewo, miałem łańcuch tępy, niewyostrzony. Teraz wszystko nowe pozakładałem, nową prowadnicę, nowy łańcuch taki lepszy kupiłem. Oczywiście w stylu, bo to do piły Maculacha można tylko dopasować łańcuch sztilowski i prowadnicę sztilowską, nic innego. A ogólnie cały serwis jest w Gorzowie piły Maculacha. No taka jest rzeczywistość zwożenia drzewa na zrębach, czy tak samo na trzebieży, nie?
Ale to trzeba też umieć układać, bo do dzika do lasu też nie wywieziesz.
Tak. No nie.
A żeby sarna chciała, to dzik nie polata. <laughs>
3 miesiące, całą majówkę tu spędziłem na zrębie. Wszyscy nad jeziorem się śmiali na rybach, a ja od świtu do nocy majówkę. Wszystkie niedziele przez 3 miesiące siedziałem tutaj.
No kur... no.
Powiedzieli, że zwariowałem, nie? Bo mnie termin gonił, nie? Jak miałem podpisaną umowę, nie? Bo oni tak samo maszynę chcą tutaj wpuścić, nie?
Ale jak już...
I na wiosnę tutaj będą drzewka zasadzone, nie?
To już jest jak... No korzenie pewno będą wyrywać.
Nie, to tylko będzie maszyna, idzie taka maszyna, duży ciągnik, ma takie łańcuchy i te gałęzie mieli, nie? I pniaki omija te pniaki, nie? Bo takiego pniaka ci nie zmieli, nie?
No, no. Widzisz, no to robota w lesie to jest robota. Ciężka.
No i widzisz, maszyna też takie oczy zostawia, nie? Bo to wszystko na wymiar, nie? Komputerowo, nie? Ja to widziałem, jak to robi. Ustawia sobie programowanie na komputerze, nie? I tak jest na komputerze i maszyna tak, nie.
No.
To jedynka tutaj, to nie ma tak tylko rzecz. No. Tutaj całą niedzielę to sprzątałem, nie?
No, no.
Wywoziłem, nie? Od rana do nocy tu siedziałem. Jutro nie przyjadę, bo jutro jadę pod Choszczno po siano, nie?
Masakra.
No i te grubasy muszę też wszystko, bo maszyna tego nie zmieli. A to już na koniec pojadę, będę osobno zbierać, nie? Zobacz, ile taka maszyna przychodzi, ile pracowników pilarzy zastępuje. W ciągu godziny było w telewizji. 10 czy 15 pilarzy. Na godzinę taka maszyna tyle puszcza drzew, nie?
Ja pierdzielę.
I krzesa, nie? Na wymiar, nie? 10 albo 12 na godzinę. 10 albo 12 pilarzy zastępuje, nie? Pilarzy 12. Taka jest statystyka.
Ja pierdziu.
Tylko taka opona ponad 30 tysięcy jak strzeli, nie? Do takiej maszyny kosztuje, nie? Opona!
A jakby w razie czego felga?
Tylko że niby operator rok czasu wytrzymuje na maszynie, nie? I nie daje rady, odchodzi, nie? I następny przychodzi, nie? Tam nie ma, że na kacu pojedziesz, nie? Tam głowa musi pracować, nie?
Przede wszystkim głowa musi cały czas pracować, tak jak mówisz, bo i...
Widzisz już jezioro, jak pięknie wygląda.
No widzę.
Film mógł jechać, bym widział.
Widzę, no ale co...
Teraz pójdziemy, pokażę wam. A ludzi było dzisiaj na grzybach, niby grzyby ruszyły, kurka ruszyła, nie? Z tego co słyszałem.
Mój tata gdzieś tam...
Teraz się przejdziemy na jezioro, zobaczymy. Chodźcie na chwilę. Kładki wam pokażę. Raz tylko byłem, mówię, co tak ludzie tu samochodami chodź. Co tak samochodami tu jeżdżą i jeżdżą.
No.
Patrzę, a tu są kładki, ludzie sobie przyjeżdżają na ryby.
A może jakąś kurkę se gdzieś coś znajdziemy.
Tu jest ryba.
Chociaż...
Ja nie mam czasu na grzyby. Jakbym miał czas, to też bym się przeszedł.
No ale to jest, no...
Wiesz, dziki chodziły, wiesz?
Od dzików ślady? No poważnie. Mówię ci rano, ile tutaj dzików widziałem.
No ale w lesie coś się da narobić, widzieć.
No da. Akurat w lesie da się narobić. Tu masz jedną kładkę, widzisz? Co wchodzisz, tylko zarośnięta.
No, tylko chyba zarośnięta.
Tam gdzieś jeszcze szczelina.
Kurde, no to dużo tutaj mają tych kładek i tak dalej. Co jak co, no ale kładek jest.
Chodzi dalej. O, tu masz, że sobie możesz wejść ryby łapać, o, z oparciem. Dlatego mówię ci tutaj. Zobacz, chodź. Masz oparcie, tak fajnie porobione. I dlatego tu sobie wędkarze przyjeżdżają na rybki. Chodź, zobaczysz, to jest końcówka jeziora. I śmiało. Wiara chodzi.
Oh my gosh.
O! Coś strzeliło.
Gdzie strzeliło?
W trzcinie. Może bobry, bo są.
O, gorzej jak padniemy.
Nie, idź normalnie. Zobacz, ile masz tu kładek narobione, nie?
Kurde.
No. I tu masz, i tu jest cała końcówka jeziora Ireny, nie?
Ty.
I tam dalej jeszcze się kładki ciągną, nie?
No to dużo tego wszystkiego.
No.
Ale chyba linek tam siedzi w tej trzcinie, bo bąbelkuje.
No siedzi właśnie ludzie, tak, właśnie dużo ludzi tu przyjeżdża, właśnie tu jest dużo szczupaka, lina. I ładna płoć tu jest, bo jest duża płoć, nie? Ja tak właśnie myślałem, kiedyś tu sobie przyjechać na ryby, nie? Z tamtej strony też, z mojej strony, nie? Od matki tak samo, zobacz, tam masz kładki, nie?
No.
Tam jakie piękne kładki porobione.
No właśnie widać.
Przyjdzie weekend, nie? Sobota, niedziela, wszyscy tutaj wszystko zajęte na kładkach, wszyscy na rybach są. Nawet Wiara z Gorzowa przyjeżdża na ryby, nie?
Ryb.
Ostatnio z chłopakami tutaj gadałem. W niedzielę co przyjechali na ryby, nie?
No.
Kto by się spodziewał, nie? Tylko mówię, to jest końcówka jeziora, nie?
No ja jestem.
Ja tu mówię, drugi raz jestem teraz, nie? Z tobą, nie?
No.
Pierwszy raz tak z głupoty mówię. Patrzę jezioro, mówię końcówka jeziora, patrzę kładki, mówię, idę zobaczyć tak coś z ciekawości na papierosa.
<laughs> No, w sumie, co się dziwić, no ludzie lubią ten, w sumie to można nazwać już sportem, bo łowienie ryb to jest jakby już pod sport takie bardziej.
Mówię, tak fajnie. No, hobby.
Tylko że no, wiadomo, nie każdy ma na to czas, jakby.
No i tam co wjeżdżają, o auta zostawiają, a jadą z tamtej strony, bo taka w miarę droga jest, nie? Bo tu tymi korzeniami nikt nie jeździ, bo by nie przejechał, nie?
No gdzie, to chyba teren, może jakąś terenówkę albo co, to może wtedy by po takich lasach mógł sobie pojeździć, nie?
No i taka droga prowadzi i tam fajnie się jedzie i normalnie wyjeżdżasz tą drogą. Widzowie, tu słynny Makulacha, że oglądacie nasz kanał i jeszcze raz dziękuję Ufoludkowi i nieraz będę z nim współpracował w lesie. Jest dobry chłopak i pracowity i ma pojęcie o składaniu drzewa. Subskrybujcie nasz kanał i zostawcie dzwoneczek.